Przepraszam bardzo, tylko tak, żeby tutaj, o przepraszam. Szanowni Państwo, chcę bardzo mocno podkreślić, że walka, jaką toczymy z Maciejem, nie jest naszą prywatną sprawą. Tu chodzi o fundamentalne zasady funkcjonowania demokracji w naszym kraju. W wyniku nielegalnych, sprzecznych z prawem, przestępczych, mówię to świadomie, przestępczych działań pana Hołowni, stała się rzecz niewątpliwie fundamentalnie szkodliwa dla funkcjonowania demokracji w naszym kraju. To jest zbrodnia. Zbrodnia przeciwko demokracji. W wyniku tych nielegalnych działań Sejm obraduje w niekonstytucyjnej liczbie posłów. Zamiast 460 posłów, jak mówi konstytucja, jest 258 posłów. Zwracam 458. Zwracam Państwu uwagę, że do tej pory świadomie PKW nie przekazała następnych kandydatów do objęcia przez nas mandatów. I druga sprawa niezwykle fundamentalna. I ja, i Maciej otrzymaliśmy kilkadziesiąt tysięcy głosów poparcia. My reprezentujemy konkretną grupę wyborców, która została pozbawiona swojej reprezentacji w parlamencie. Proszę Państwa, to jest postanowienie Sądu Najwyższego, które unieważnia decyzję pana Hołowni. Wprost. Jest to jedyne, legalne, zgodne z ustawą postanowienie Sądu Najwyższego. Zgodnie z kodeksem wyborczym od decyzji Hołowni odwołaliśmy się do Sądu Najwyższego i mamy postanowienie unieważniające decyzję pana Hołowni. Podkreślam, obowiązuje dalej ustawa o Sądzie Najwyższym. Tam są opisane izby, które funkcjonują w Sądzie Najwyższym i zakresy ich obowiązków. I izba właściwa rozpatrzyła nasze odwołanie i anulowała decyzję Hołowni. Dlatego też mówię o zbrodni i o przestępczej działalności tego człowieka. Panie Hołownia, pan myśli, tak jak Donald Tusk, że będziecie rządzili wiecznie. Nie, nie będziecie rządzili wiecznie. Każde z tych przestępczych działań, które podejmujecie wprost przeciwko nam, ale tak naprawdę przeciwko demokracji w naszym kraju, będzie rozliczona. Obiecujemy wam to w imię właśnie demokratycznych zasad. Dziękuję bardzo.
Panie Kamiński, ale to przecież nie pan Hołownia pana skazał, tylko sąd prawomocnym wyrokiem.
Był pan prawomocnie
Co z artykułem 99 Konstytucji, który mówi o tym, że poseł nie może być, że nie można być posłem, kiedy jest prawomocny wyrok.
Panie pośle Kamiński, żeby już.
Jak pan się do tego odniesie?
Mandatu nie może sprawować osoba prawomocnie skazana.
Przecież jest ułaskawienie, jest skuteczne ułaskawienie prezydenta, co zostało
Ale ułaskawienie od wyroku, a nie
Szanowni Państwo,
potwierdzone przez...
od tego, żeby być posłem.
ja tylko odpowiem bardzo krótko. Zwróćcie na to uwagę. 21 grudnia marszałek Hołownia wydał postanowienie o anulowaniu nam mandatów. 22 grudnia, dzień później, i ja, i Maciej uczestniczyliśmy w jego obecności, z jego pełną świadomością w głosowaniach w Sejmie. Przez godzinę braliśmy udział w głosowaniach, które nie zostały unieważnione. Jeżeli byliśmy nieuprawnieni, dlaczego te głosowania obowiązują dalej?
To jest odpowiedź.
Zdarzały się takie sytuacje, że nie było wielu posłów PiSu na sali i trwało obrady.
Ale z własnej woli.
Nie przeszkadzało to jednak.
Ale to z własnej woli, panie redaktorze, no państwo mylicie pojęcia. Tutaj są posłowie skutecznie ułaskawieni, którzy są gotowi do wzięcia, są ułaskawieni z 2015 roku to ułaskawienie zastosowane przez pana prezydenta jest w 100% skuteczne, co zostało potwierdzone w wyroku Sądu Najwyższego i Izba Kontroli Nadzwyczajnej to potwierdziła.
Ułaskawieni od wyroku przez swojego człowieka.
To jest ta sama izba, która stwierdza ważność wyborów do parlamentu. Jeżeli pan Hołownia uznaje orzeczenie Sądu Najwyższego w zakresie ważności wyborów, to również powinien uznać to orzeczenie w zakresie skuteczności ułaskawienia pana prezydenta. I to kończy sprawę.
Byli prawomocnie skazani.
A reszta, wszystko inne jest grą polityczną i kłamstwem ze strony Hołowni i Tuska.
Jakie kolejne kroki prawne państwo zamierzają podjąć?
Proszę Państwa, my w tej chwili nie prowadzimy rozmowy w kancelarii prawniczej, w związku z tym nie będziemy na ten temat rozmawiać. Na pewno będą podejmowane kolejne kroki prawne, ale my też zdajemy sobie sprawę z tego, że ta władza prawa nie przestrzega, ale przyjdzie taki dzień, kiedy w Polsce będzie obowiązywało prawo, a takie artykuły jak zbrodnia z artykułu 127 no, są przedawnione po bardzo, bardzo długim czasie i w związku z tym mam nadzieję, że odpowiednie wyroki zapadną. I przykro mi, że ludzie, którzy rządzą dzisiaj Polską, wydają się tego nie rozumieć, ale przede wszystkim przykro mi, że ludzie, to nie mówię o panu Hołowni, który się zajmował przedtem jakimiś błazenadami, tylko o innych ludziach, którzy mieli inną przeszłość, no, którzy w tego rodzaju rzeczy się angażują, no ale no trudno, tak jest.
A w wymiarze politycznym, bo dzisiaj kolejnego wejścia, jak państwo powiedzieli, nie będzie, ale będą kolejne posiedzenia Sejmu, kolejne dni. Czy państwo będą podejmowali te próby?
Proszę Państwa, my będziemy działać tak, żeby to było skuteczne i żeby to było możliwie, że tak powiem, inspirujące dla obecnej władzy, żeby sobie zdała sprawę z tego, że idzie bardzo złą drogą.
A na co liczycie?
Już wszystko powiedzieliśmy.
Proszę Państwa, liczymy na zwycięstwo w kolejnych wyborach. Dziękuję.
Bardzo dziękujemy. Dziękujemy bardzo. Dziękujemy.